Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Świrów Sprzedaży. Dzisiaj zajmiemy się tematem tego, kiedy wdrożyć system C R M. I słuchajcie, ten odcinek będzie szybki, bo C R M powinniście mieć wdrożony od pierwszego dnia, jak wasza firma istnieje. Dzięki, kropka. Coś więcej mam powiedzieć jeszcze?
No, no raczej nie. Nie możemy skończyć odcinka dziesięć sekund.
Naprawdę?
No serio.
No dobra. Słuchajcie, jeszcze raz. Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj bierzemy na tapet temat tego, kiedy wdrożyć system C R M. Tematy C R M-a, jak widzicie, nas nie opuszczają, no ale nie ma się co dziwić, to w końcu najważniejsze narzędzie dla ludzi sprzedaży, prawda? Tak na poważnie. C R M to rzeczywiście jest potężne narzędzie i pierwszy C R M w GetSales pojawił się w dwa tysiące dziewiętnastym roku, zaraz po tym, jak otwarłem firmę. I rzeczywiście korzystałem z tego C R M-a, wypełniałem go szansami sprzedaży, zadaniami, tego typu rzeczami. Raz, żeby tego nie zgubić, ale dwa, żeby w przyszłości się to przydało. I nie uwierzycie, właśnie tak się stało. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, jak zatrudniłem pierwszego handlowca, miałem dla niego w zasadzie kompletny system. Bo miałem system, w którym są szanse sprzedaży, przegrane, wygrane, jest w ogóle proces sprzedaży, jak my rozmawiamy z tymi klientami, jest możliwość podejrzenia tego, jak rozmowy wyglądały wcześniej, jakie maile wymieniałem z klientami i jak w ogóle ta sprzedaż wyglądała. Czwarta rzecz, jest narzędzie, którego nie musimy się uczyć razem, bo wdrażamy je na nowo, jest narzędzie, z którego ja już korzystałem wcześniej. I mam wrażenie, że to była potężna, wiecie, taka dawka wiedzy dla handlowca, który wchodzi do firmy, gdzie systemowo już część rzeczy jest ułożonych. I teraz nawet proste szablony maili z ofertami, które były, to nie były szablony, które sobie wymyśliliśmy wtedy na doczekaniu, tylko to były szablony, które ja przez dwa lata testowałem. Więc tam nie trzeba było za wiele wymyślać, po prostu wsiąść i sprzedać. I to rzeczywiście dużo ułatwiło. Także tak jak na początku trochę zażartowałem, że C R M powinien być od początku, to nie ukrywam, w wielu firmach, które zaczynają, naprawdę mocno rozważyłbym to, żeby już dzisiaj kupić system C R M i zacząć z niego korzystać. I oczywiście zdaję sobie sprawę, że nasi słuchacze to nie tylko zaczynające firmy, ale też właściciele czy prezesi większych firm, czy po prostu menadżerowie sprzedaży, gdzie już ta firma istnieje, już jest jakiś zespół handlowy, już są potrzeby, żeby z tego C R M-a korzystać i nie było takiego systemu od początku. Jeśli chodzi o taką gotowość do wdrożenia systemu, przygotowaliśmy checklistę, którą teraz na ekranie pewnie zobaczycie piękny kod Q R. Ta checklista będzie też w linku w opisie. Pobierzcie ten materiał, jest on przygotowany wspólnie z Markiem Domańskim, naszym konsultantem sprzedaży, który w życiu widział dziesiątki C R M-ów i jeszcze więcej tych C R M-ów wdrażał tak naprawdę. Zebraliśmy tam różne kategorie gotowości do wdrożenia i oczywiście nie będę Was przynudzał tutaj czytaniem tych punktów, bo to nie o to chodzi. Są tam rzeczy związane z celami, oczekiwaniami, budżetem, nastawieniem firmy, danymi, które dzisiaj zbieracie, więc z tym materiałem zachęcam, żebyście się zapoznali i mogli sobie odznaczyć, w którym miejscu Wy jesteście. W tym odcinku skupię się na trzech najważniejszych elementach związanych właśnie z wdrożeniem C R M-a. Pierwszy z nich i najbardziej istotny z mojej perspektywy to jest nastawienie zespołu. Sam często mówię, że wdrożenie C R M-a trzeba sprzedać dwa razy. Raz trzeba sprzedać to wdrożenie właścicielowi firmy, drugi raz trzeba sprzedać to wdrożenie właśnie zespołowi sprzedaży. No bo bez tego drugiego sprzedania, bez tego zespołu sprzedaży, który będzie aktywnie w tej zmianie uczestniczył, cała robota jest bez sensu. C R M jest bardziej dla handlowca niż dla właściciela firmy. I teraz pewnie część z Was yy, zmarszczyła lekko brwi, jak to jest możliwe. No, moi drodzy, tak jest. Bo zobaczcie, jeśli ja mam narzędzie, w którym mam wszystkich klientów w jednym miejscu, wszystkie tematy, które prowadzę aktualnie w jednym miejscu, wygrane i przegrane w jednym miejscu, szablony maili, żebym nie musiał siedzieć po kolei przy nich, zadania i kalendarz, skrzynkę mailową, wiecie, to jest przepiękne narzędzie. Ja sam jak zaczynałem w sprzedaży kilkanaście lat temu, nie miałem systemu C R M i wiecie, jakieś kartki, notesy, kajety, różne tego typu rzeczy wykorzystywałem. No było to bez sensu, umówmy się. Oczywiście właściciele firm też z C R M mogą wyciągnąć masę rzeczy. Mogą zobaczyć, jak ich handlowcy prowadzą sprzedaż, jaka jest prognoza sprzedaży na najbliższy czas, miejsca, w których wygrywamy i przegrywamy, to wszystko jest super, ale w kontekście wdrożenia C R M-a naprawdę o wiele więcej może zyskać handlowiec niż jego szef. I wiecie, nie znam przypadku firmy, w której po dwóch, trzech miesiącach od wdrożenia C R M-a takiego na świeżo, handlowcy by nie powiedzieli, jak my mogliśmy wcześniej bez C R M-a działać. I to, wiecie, nie na potrzeby reklamowe, absolutnie, to jest czysta <laughs> prawda z naszych wdrożeń. Handlowcy naprawdę są zaskoczeni, jak dobrze wdrożony, dobrze przygotowany C R M ułatwia im pracę, ułatwia im zwiększanie wyników. I w ramach wdrożenia istotne jest to, żeby zespół wiedział, że to jest narzędzie, które ma wesprzeć. Można, wiecie, zorganizować różnego rodzaju prezentacje z dostawcami i konsultantami, żeby pokazali, jak to wygląda, żeby na własne oczy zobaczyli, że to nie jest narzędzie tortur. I super istotna kwestia dotyczy tego, że w trakcie wdrożenia, w pierwszych miesiącach, żeby nie wyciągać konsekwencji za to, że coś nie jest zrobione tak, jak powinno być zrobione. Czyli jeśli na przykład handlowcy mają określone aktywności, które mają podejmować i C R M liczy te aktywności, żeby nie wyciągać na początku konsekwencji za to, że one nie są zrealizowane. Więc punkt pierwszy w kontekście wdrożenia C R M-a i najważniejszy to jest to, żeby wasz zespół był do tego wdrożenia odpowiednio, pozytywnie nastawiony. Drugi punkt, słuchajcie, to jest proces samego wdrożenia i też kosztu tego wdrożenia. I my opracowaliśmy proces wdrożenia, który zajmuje trzy miesiące. Teraz część z Was powie, jak to w trzy miesiące taki system C R M SaaSowy, przecież to bardzo długo. I to jest fakt. My to rozbiliśmy specjalnie w taki sposób, żeby krok po kroku wtopić tego C R M-a w organizację, bo to o to tutaj chodzi. I słuchajcie, w pierwszym miesiącu zaczynamy od poznania specyfiki waszej sprzedaży, tak naprawdę tego, co się dzieje w ogóle w waszym dziale handlowym. Układamy procesy z klientami, planujemy, jakie są potrzebne dane na samym początku i według czego będziemy analizowali tą sprzedaż. Potem przechodzimy do uruchomienia systemu w wersji light, czyli w wersji, gdzie nie ma jeszcze wszystkich lejków, wszystkich procesów, automatyzacji, raportów i wszystkich cudów, tylko taką wersję, z której rzeczywiście handlowcy mogą korzystać i mogą się uczyć na realnym organizmie pracy, po prostu w okrojonej formie na początku. Dopiero po dwóch miesiącach uruchamiamy pełną wersję, taką wersję produkcyjną, jakby to ludzie w I T powiedzieli, gdzie wtedy zaczyna się ta zabawa, że już wszystko jest ustawione, handlowcy są wstępnie nauczeni tego systemu i pracują na pełnych obrotach. Trzeci miesiąc przeznaczamy na konsultacje. Jak wyciągnąć z tego C R M-a wartość, jak analizować dane i jakie wnioski na tej podstawie wyciągać, bo to jest istotne. Wdrożenie C R M-a, żeby czytać te dane, analizować te dane i usprawniać sprzedaż, To jest potężna wartość i właśnie tego uczymy. Im więcej czasu na początku poświęcicie na to, żeby dobrze tą zmianę wmasować, tym lepiej to wyjdzie na końcu, tym chętniej zespół będzie z tego korzystał. W kontekście kosztów, wiecie, są bardzo różne tak naprawdę działy sprzedaży i różne potrzeby w tym zakresie. Niemniej najczęściej wdrożenia C R M-u w naszym przypadku to są kwoty między dwanaście a szesnaście tysięcy złotych za całość. Więc wdrożenie C R M-a, wiecie, takiego SaaS-owego, to nie są potężne koszty. Jakby to się tak naprawdę zwróci, wiecie, po jednym miesiącu skuteczniejszej sprzedaży dzięki danym, które są w C R M-ie, a w większości firm to nawet się zwróci po kilku pierwszych dniach, więc inwestycja nie jest duża, jakby się mogło wydawać, ale potencjał do zwrotu z tej inwestycji jest przeogromny. Słuchajcie, idąc do trzeciego, ostatniego punktu, jest to może coś, czego się nie do końca spodziewacie, ale tym trzecim punktem, który jest istotny z perspektywy wdrożenia C R M-a, to jest realna potrzeba właśnie tego wdrożenia. Czy wy naprawdę chcecie analizować sprzedaż i ją usprawnić? I teraz część z was pewnie robi wielkie oczy, no ale warto na to pytanie sobie odpowiedzieć. Bardzo prosty przykład. Jeden z naszych konsultantów miał okazję być na takiej cotygodniowej odprawie handlowej u jednego z klientów. Okazało się, że handlowcy opowiadają o tym, co zrobili, co będą robili, jak im idą projekty, a nie pokazywali tego w C R M-ie. Później szef tej firmy pytał handlowców o różne projekty, które są w trakcie, ale znowu ten szef też nie pokazywał tego w C R M-ie. No to po co nam C R M, skoro my nie korzystamy z niego na co dzień? Moim zdaniem to jest sytuacja, w której tak naprawdę marnujecie pieniądze na licencję, bo nie korzystacie z tego C R M-a. Jak jesteśmy w tym punkcie, naprawdę odpowiedzcie sobie na to pytanie, gdzie jest taka realna potrzeba związana właśnie z wdrożeniem C R M-a w waszej firmie, po co wy to robicie? Jak do tego dodamy jeszcze tą pierwszą kwestię związaną z nastawieniem zespołu, kolejną kwestię związaną z procesem, żeby to rozplanować w czasie, to ta trzecia kwestia, czyli kwestia realnej potrzeby, to wszystko nam pięknie tworzy całość i rzeczywiście gotowość do wdrożenia C R M-a. Oczywiście teoretycznie C R M-a nie trzeba wdrażać, możecie kupić licencję Pipedrive'a czy LiveSpace'a i voilà. Tylko wiecie, widziałem wielokrotnie już systemy wdrożone własnoręcznie, gdzie lejki sprzedażowe nie odpowiadały temu, jak kupuje klient i nikt z tego nie korzystał. C R M znowu był po prostu drogim narzędziem, za które się płaci licencję i nikt z niego nie korzysta. Także nie zachęcam do robienia tego własnoręcznie. Jednak jakbyście chcieli, na przykład LiveSpace, nasz polski C R M, ma masę materiałów o tym, jak własnoręcznie to wdrożyć. Sam niejednokrotnie uczestniczyłem w webinarach LiveSpace'a, więc darmowe materiały jak najbardziej możecie znaleźć. Na naszym kanale też C R M przewija się w wielu różnych odcinkach, także jeśli chcecie zaoszczędzić budżet, myślę, że po tym odcinku wiecie, jak dobrze przeprowadzić taki proces wdrożenia, a z innych odcinków możecie też wyciągnąć wiele innych rzeczy, jak w ogóle z tego C R M-a korzystać. Także czy własnoręcznie, czy z zewnętrznym partnerem i tak zachęcam Was do tego, żeby ten C R M jak najszybciej pojawił się w Waszej firmie, bo istnieje ryzyko, że możecie naprawdę mocno tą sprzedaż poprawić. I słuchajcie, zmierzając ku końcowi, jak zwykle pamiętajcie o łapkach w górę, algorytm to bardzo lubi. Pamiętajcie o subskrypcji koniecznie z dzwoneczkiem. I ja teraz widzę Was tam po drugiej stronie tej kamery, że wy klikacie tą subskrypcję, klikacie ten dzwoneczek i macie informacje o każdym nowym odcinku. Słuchajcie, będę to weryfikował. Nie pytajcie jak, mam swoje sposoby na to. I co? Widzimy się następnym razem. Dzięki za dzisiaj. Na razie.